Cześć, witam serdecznie w piękny wrześniowy dzień. Jesteśmy na Wielkopolsce w gospodarstwie Snela, gdzie w dniu dzisiejszym przeprowadzimy zbiór naszego doświadczenia kolekcji z odmianami kukurydzy. Mamy tutaj dzisiaj do zbioru 18 odmian. Wszystko oczywiście jest przeznaczone na kiszonkę. Mamy tutaj naprawdę bardzo szerokie spektrum tych odmian, bo przekrój jest potężny od VO 240 do 340, no i taka grupa tych najbardziej popularnych, można powiedzieć, jeżeli chodzi o zbiór na kiszonkę, czyli 250 do 70. Dobra, jest duża chmura, spodziewamy się deszczu, ale mimo wszystko ruszamy. Nowy sprzęt, Jaguar 950 i lecimy z naszymi doświadczeniami. Najpierw lecimy z poprzeczką, ale tutaj widzimy, jak pięknie widać zachowaną czystość odmianową. Fajna masa jest. Wcześniej zrobiłem lustrację. Kolby są bardzo ładne. Oczywiście są miejsca, gdzie ta mozaika glebowa jest i tam jest wtedy słabiej. No ale generalnie jak na takie pole, no to grzech by było narzekać. A tak, już widzimy. Dobra, jedziemy w Asie 201 w tej chwili. To jest odmiana, która w zeszłym roku bardzo mocno się wyróżniła, jeżeli chodzi o odporność na głownię, gdzie w moich notatkach, ocenach była to odmiana, która była najmniej porażona, a praktycznie wcale.
I dwie rajki bierzemy.
Tak. I dwie bierzemy w takiej kompozycji trzech odmian wymieszanych. Pierwszą odmianą z listy, którą sobie tutaj będziemy oceniać, jest AS201. A bardzo ciekawa opcja. Ziarno klasyczne, ziarno w typie dent. Taka odmiana o uniwersalnym przeznaczeniu. Ziarno kiszonka. Co mi podoba się przy tej odmianie. Pamiętam ją tutaj na kolekcji w zeszłym roku. Na przykład wyróżniła się tym, że kompletnie nie miała żadnego porażenia głownią, co w zeszłym roku na słabych ziemiach się zdarzało. Myślę, że naprawdę świetna sprawa na słabsze kawałki, na słabsze gleby. Duża, duża zdrowotność tej odmiany. No i pięknie, pięknie zaziarnione kolby w typie dent. Płynnie przejdę obok do kolejnej odmiany, jaką mamy tutaj. A jest to mieszanka trzech odmian w jednym worku. Mianowicie to jest taka nasza kompozycja Top Silo, do której przymierzamy się w tym roku. Mianowicie w jednym opakowaniu mamy wymieszane trzy odmiany. Są to odmiany o ziarnie typu Flint, jak również ziarnie typu Dent. Odmiany, które się tutaj znajdują w tej kompozycji, no można powiedzieć, że wzajemnie się uzupełniają i rozkładają nam takie troszeczkę ryzyko, jeżeli chodzi o powodzenie uprawy. No bo mamy trzy odmiany wysiewane równocześnie na polu. Gdzieś tam to ogranicza nam ewentualne straty spowodowane, nie wiem, zapylaniem czy tego typu rzeczami, czyli taką mamy małą polisę ubezpieczeniową, że jak jedna z tych trzech odmian sobie nie poradzi, to druga powinna to zrobić. Dojeżdża nowy, testowany sprzęt z Jastechu, którego tutaj Sławek przed tym przyzbrajał. No, wjeżdżamy w taką mocniejszą część.
Widzisz dobrze?
No.
No. Dajemy miksowi trzech odmian dobrą notę. Rośliny wysokie. Dały sobie radę na takim słabszym też kawałku. No ale teraz też wjeżdżamy w taką mocną odmianę ziarnową. Sławku, czy ty czujesz na przykład, że jest, nie wiem, akurat w danym momencie więcej ziarna? Widzisz to?
Jest opór, nie maszyny.
I co?
Jest opór maszyny.
Jest opór na maszynie, jedziemy 5,4 km na godzinę, więc można powiedzieć, że mamy co zbierać. Wskakujemy w naszego BRV 2604, zwanego Rambo. Jest. Jest gość. Zobaczymy, co ty tutaj się dzisiaj nam zaprezentujesz. Tak informacyjnie, oczywiście jest to bardzo mocna odmiana ziarnowa, która została w tym roku zarejestrowana w Polsce praktycznie z najlepszym wynikiem, jeżeli chodzi o ziarno. Ale dlaczego nie przetestować tej odmiany również w uprawie na kiszonkę? Gospodarstwo Snela potrzebuje pięknej, mocnej kiszonki z udziałem ziarna, czyli takiej energetycznej. No i po tym, co tutaj widzimy, no to będzie z tego pociecha. No wygląda to niesamowicie, kurczę. 18 rzędów. 18 rzędów. O, kolba jest po prostu zabójcza. Lecimy z Rambo, ale też łapiemy kilka rządków już Nicolo. Też ciekawa odmiana, tak jak mówiłem wcześniej, taka 230-240, no a Rambo 260-270. Co ciekawe. I chyba maszyna znowu czuje opór.
Opór.
Czyli dobrze, towaru jest. Kosimy, robimy to samo pole drugi rok z rzędu. No i to nam dostarcza bardzo wielu informacji na temat odmian. Zwróćcie uwagę, jedna po lewej ziarnowa, znaczy przepraszam, ta po lewej bardziej uniwersalna, po prawej typowo ziarnowa, ale towaru jest bardzo duży udział kolb. Bardzo ładnie to wygląda. Tak, to jest Nicolo, bardzo fajna odmiana.
No zobacz, jest przez całe równo.
Wiesz co, powiem tobie, że może być też ciekawa do siewu pogorzowskich. Bo to jest wbrew pozorom VO 230, 240.
No.
Ma ładny udział ziarna. My ją mamy przebadaną na ziarno. A jest również wysoka, więc
O to chodzi, nie?
tak jest, żeby było towaru dużo. Masa musi być, no ale udział ziarna też. Nicolo, odmiana VO 230, 240. Tu już sobie odkoszulkowałem troszeczkę wcześniej. Również bardzo, bardzo ładnie się prezentuje, jak na takie wczesne VO. Roślina w dalszym ciągu jeszcze zielona. Oczywiście tutaj ten opad deszczu w odpowiednim momencie zrobił swoje, ale niemniej jednak bardzo fajnie to wygląda. Ciekawa, ciekawa opcja, bo przebadana w Coboru na ziarno w 2022 roku z bardzo dobrym wynikiem, ale tak widzę, że rośliny fajne, wysokie. Może być to bardzo, bardzo ciekawa opcja w takiej kombinacji miksa, czyli zebrać ziarno, ewentualnie troszeczkę odwrotnie zrobić mega wczesną energetyczną kiszonkę. Jak się zapełni silos, to zebrać resztę na ziarno. A jak bardzo ładnie widać, kończy się Nicolo, wyższe i zaczyna się B2218 Bruce Lee, niższe troszeczkę, ale to właśnie typowo odmiana ziarnowa, więc już tej takiej masy aż nie ma. Czuć opór?
Czuć.
Jest. Ja pamiętam właśnie w zeszłym roku te nasze oceny wspólne, to były najważniejsze. Jak maszyna czuje, jest na maksa wykorzystana, opór to znaczy, że
W tamtej było lepiej, było ją bardziej słychać.
<laughs> no, Jaguar 950, nóweczka, na razie spisuje się bez zarzutu. Bruce Lee, troszeczkę wcześniejsza opcja naszej odmiany ziarnowej. Pięknie, pięknie wypełnione, zaziarnione kolby.
To niesamowita odmiana, jeżeli chodzi o uprawę na ziarno. 2 lata, no, jednych z najwyższych wyników soborowskich w grupie średniowcześnej na ziarno. Ziarno w typie dent, bardzo dobrze, ale to bardzo dobrze oddające wodę. Już w tej chwili ta dojrzałość brusa jest dosyć na zaawansowanym poziomie, fazie. Jeżeli chodzi o zbiór na kiszonkę, idealnie, ale no, kolby i ziarno są po prostu niesamowite. Jednak ta genetyka, jeżeli chodzi o te odmiany Rambo, Bruce, to jest top. To jest top. Piękne. Piękne, zdrowe, w pełni zaziarnione kolby, także pierwsza klasa. Prace idą naprawdę sprawnie. Już dojeżdża. O, kolega dostał po głowie.
Chciałem.
A delikatnie.
Mógł tam dłużej stać jeszcze.
Dwa rzędy kończymy po prawej stronie Bruce Lee. No i wjeżdżamy w naszą typową odmianę ziarnową,
Ale jest zielona.
czyli Digital. Tak. Ale dolne liście, bo robiłem tą lustrację przed zbiorem, przez całe pole przechodziłem. Już dolne liście troszeczkę usychają. No ale nie przeszkadza to zebrać dobrego towaru. Myślę, że wielu z Was już poznało naszą odmianę Digital. Odmianę, którą dedykujemy do uprawy na ziarno. Mniej ulistniona, typowa odmiana ziarnowa, no, potrafiąca wykształcić ogromne kolby, ogromne. Tutaj myślę, że też mamy około 18, może 20 rzędów. Troszeczkę szybciej dosycha. Liście już dolne przede wszystkim usychają. Ona zaraz będzie gotowa do zbioru. No, prezentuje się niesamowicie.
Dobra, słuchajcie, teraz ta niespodzianka zarówno dla Was, dla widzów, jak i również dla krów z obory tutaj gospodarstwa rolnego Snela. Tylko cicho, nikomu nic nie mówcie. Szykujemy dla dziewczyn małą bombę witaminową. Odmiana Obscuro. Nie ma co tutaj za wiele komentować. Myślę, że będziecie mogli opis odmiany, całe przeznaczenie znaleźć już na naszej stronie internetowej. Zapraszam do odwiedzenia i zapoznania się z tematem naszych, kolokwialnie mówiąc, czarnulek. Mamy takie dwie w swoim składzie. Jedna to jest właśnie odmiana, którą oglądamy, nazywa się Obscuro, a druga jest to odmiana Tenebro, ale jej tu dzisiaj na kolekcji nie zobaczymy. Słuchajcie, wezmę parę do sieczkarni, jak będziemy jeździć, to może trochę Sławka coś przestraszę jakąś taką czarną kolbę. Wjechaliśmy właśnie w naszą odmianę Obscuro, tak zwaną czarną. No i jak to się mówi, trochę witaminek dla krów też się należy. Jakbyś miał porównać Jaguara swojego starego do tego nowego, jak tutaj o wydajności? Jak to widzisz?
Wydajnościowo to mniej więcej jest to samo. Jest to samo, bo no troszkę ta jest mocniejsza, nie? Czuć tę moc, nie?
Tak. Ta jest mocniejsza, no i trochę chyba ciszej pracuje, nie?
Ciszej pracuje, no i szerszym headerem jedziemy, to bardziej ubywa, nie?
Mm.
Mniej nawrotów. Mniej nawrotów i tego. No idzie dobrze. Nowe to nowe, nie?
Nowe to nowe. Fajny sprzęt. Zebraliśmy doświadczenie, także fajna robota.
Poletka się skończyły.
Tak jest. Dzięki, Sławku,
No, nie ma za co.
za fajną, dobrą współpracę.
Widzimy się w Bednarach.
I widzimy się w Bednarach. Zapraszamy wszystkich na Bednary.
Tak myślę.